No hej wam, cześć. Witamy po przerwie z powrotem. Jest dzisiaj fajna okazja. Szarik kończy, czy kończy, skończył już kolejny rok. Tak? Ile masz teraz? No chyba nie umie liczyć Szarik, no ale trudno. Już ma siedem lat skończone. I mamy dla niego paczkę z prezentami do otworzenia. O, nawet jego sąsiad się odezwał. To co, Szarik, otwieramy, nie? No ty chyba nie umiesz sam. Ach. Masz podpisane, żeby było wiadomo, że to dla ciebie. Co tam dobrego mamy? Jak tam myślisz? Och. To do jedzenia? Nie, to nie do jedzenia. Co tam mamy fajnego? O, kartka spadła. Mmm, kurde. Widziałem, spoko, ej, bo zwrócisz karton. Mamy ścięgna wołowe. Ojejku. Mamy wieprzowina, paski wieprzowiny. Widziałeś takie rzeczy? Kurde. No co tu jeszcze mamy? Ło. Jeden worek karmy dla psa. Jeszcze jeden worek karmy dla psa. Widziałeś takie rzeczy? No masz na grubo ponad miesiąc jedzenia, nie? Co, któreś byś spróbował, nie? Dobra. Zobaczymy tutaj te. No, ale grzecznie, poczekaj chwilę. Co tam ma? Ojejku, sam bym zjadł, proszę. Ale to się gryzie. Panie kolego, patrz, trzeba pogryźć. Nie łykamy, gryziemy. Pogryź. O, no bardzo ładnie. Fajne, nie? Dobra. I teraz zobaczymy ścięgno wołowe. No kurde. Gruby temat. No, ktoś nam hałasuje, no ale tak to już jest.
Uuu, to jest duże. Tak to jeszcze mamy do ostatniej paczki przyszło w gratisie karma taka. Także też na pewno będziemy próbować. Jedną już taką zjadł, tam to była z kurczakiem, ale co na mnie skaczesz, no? Fajne będzie jedzonko. To proszę, masz. On sobie to pójdzie opracować. Także będzie jadł. Tutaj mu potem jeszcze tej karmy dam. To jest z czarna owca. Hał, hał, to ja pies, <laughs> pies prezes. Z jagnięciny. Aha, czyli no, czarna owca. To potem jeszcze dostanie. A tutaj sobie je ścięgna, tak? Ścięgna wołowe. Fajne, nie? Coś takiego. O kurde, chrupiące. Dobra. To Szarik sobie tutaj będzie elegancko dowcinał. I co, życzymy mu jeszcze raz najlepszego. I smacznego oczywiście. Także trzymajcie się. Siemano.